Dzisiejszą homilię chciałbym, abyśmy rozpoczęli od pewnego obrazu. Moi drodzy, przed chwilą w Ewangelii usłyszeliśmy o tym, że oto Jezus przywołał do siebie 12 i wysyłał ich, aby głosili dobrą nowinę. Popatrzcie, że ta Ewangelia realizuje się dzisiaj na waszych oczach, bo to od piątku tutaj w Polańczyku stacjonują ewangelizatorzy, którzy wychodzą także po dwóch, aby głosić dobrą nowinę o wielkiej miłości Boga do człowieka. A ta miłość Boga wyraża się w darze, który otrzymał każdy z nas. W tym prezencie, który tutaj symbolicznie leży przed ołtarzem. W tym darze, którym jest życie.
O owym darze mówi dzisiaj święty Paweł w swoim liście do Efezjan, w którym mówi, że Bóg wybrał nas przed założeniem świata. Popatrz, Pan Bóg myślał o Tobie, zanim stworzył cały ten piękny świat, zanim stworzył to piękno, które Cię otacza i którym tak bardzo zachwycasz się, spędzając swój urlop albo mieszkając tutaj w Polańczyku. Ale nie tylko myślał o Twoim życiu tutaj na ziemi. On także przewidział dla Ciebie coś większego. On wybrał nas, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. To znaczy powołał Cię także do życia w niebie. Owy to, co było w środku tej paczki, ten napis niebo, ten szczególny dar, który jest wpisany w życie każdego z nas. I nawet to, że tutaj jesteś dzisiaj, że słuchasz tych słów, nie jest dla Ciebie przypadkiem. To jest plan, który Pan Bóg realizuje wobec Ciebie. Ale nieraz może nam się wydawać, że nasze życie wcale nie jest podobne do prezentu, bo tak wiele w nim trudu, cierpienia, że bardziej może jest ono podobne do ciężkiego głazu, którego nie jesteśmy w stanie podnieść, lub jak Syzyf z mitologii, z trudem pchamy pod wielką górę, z której on ciągle nam zlatuje na dół. Szukając źródła tego, należy wrócić do grzechu, bo to on jest źródłem cierpienia i bólu w naszym życiu. Ten grzech pierworodny, którego skutki odczuwamy dzisiaj, ale też każdy nasz osobisty grzech. Co więcej, źle także szukamy pomocy, bo tak jak pokazała ta pantomima, szukamy jej w kolorowych magazynach, bądź też wśród bohaterów seriali, zapominając, że życie tych ludzi wcale nie jest tak piękne i tak różowe, jak ukazują te magazyny, a seriale niewiele mają wspólnego z życiem, bo mają one tylko przyciągnąć naszą uwagę, a nie rozwiązywać nasze problemy i być dla nas wzorcem do naśladowania. Szukamy pomocy u ludzi, ale najczęściej u takich, którzy tylko nas poklepią po ramieniu. Odstępujemy od ludzi, którzy potrafią nam zwrócić uwagę, którzy chcą nas postawić w prawdzie, którzy wymagają od nas. A w końcu szukamy siły albo też pomysłu na rozwiązanie problemów wśród wróżb, dając jednocześnie temu wszystkiemu, przez to wszystko, przystęp złego ducha do siebie.
Ale Pan Bóg nie zostawia człowieka samego, bo znów święty Paweł pisze, że jesteśmy przez Chrystusa odkupieni. On jest tym, który odpuszcza nasze występki, który odpuszcza nasze grzechy, ilekroć klękamy z żalem przy kratkach konfesjonału. I nie tylko odpuszcza nam grzechy, ale dodaje nam również siły, abyśmy przeżywali z Nim życie. Wzywa nas do nawrócenia, do którego też wzywali apostołowie. I może ci się wydawać, możesz myśleć, że nawrócenia to może potrzebują złodzieje, mordercy. Nie. Nawrócenie jest wezwaniem także dla ciebie. Jest wezwaniem dla każdego z nas. Ale co kryje się pod tym słowem nawrócenie? To po pierwsze uznanie tego, że nie wszystko jesteś w stanie w życiu zrobić sam. Że nie jesteś w stanie sam rozwiązać wielu spraw. Że potrzebujesz pomocy Chrystusa. Że potrzebujesz zaprosić Go do swojego życia, aby On pomógł Ci przeżywać Twoją codzienność, każdą sprawę. Popatrz, kiedy dzieje się coś złego w Twoim życiu, kiedy jesteś bezsilny, bezsilna, wtedy klękasz do modlitwy, wołasz i prosisz Boga o pomoc. A nie można tego było zrobić wcześniej. Nie można było od samego początku wszystkiego budować na Bogu, do wszystkiego Go zapraszać, prosić Go o pomoc, o siłę i wsparcie. Więc po pierwsze pamiętaj, że nie jesteś w życiu sam, że jest Chrystus, który chce Ci pomóc. A po drugie, nawrócenie to zmiana myślenia. Dzisiaj bardzo często, kiedy nawet coś złego robi człowiek, odpowiada bardzo prosto, bo wszyscy tak robią. Sam kiedyś tak odpowiadałem na to pytanie, szczególnie stawiane przez moich rodziców. Dlaczego tak zrobiłeś? Było proste. Mamo, bo wszyscy tak robią, dlaczego ja mam tak nie robić? Wtedy moja mądra mama zawsze mówiła, a gdyby wszyscy skakali w ogień, to też byś skoczył. Może to są proste, jakaś taka prosta mądrość, ale jakże jednocześnie głęboka. Czy rzeczywiście musimy żyć jak wszyscy? Nie. Bo chrześcijanin właśnie jest powołany do tego, by być świętym i nieskalanym. Świętym to nie znaczy takim z obrazka, ale świętym to znaczy innym niż wszyscy. I to nie oznacza od tego, że od razu, że musisz wstąpić do zakonu albo do seminarium. Trzeba być innym, żyjąc tutaj w świecie.
Co to znaczy? To znaczy, że na przykład lekarz nie traktuje osób, które przychodzą do niego jako konkretnych przypadków, ale patrzy na niego jak na człowieka potrzebującego. Pracodawca nie tylko wykonuje zimnie swoje obowiązki, ale patrzy, kto jaką ma sytuację w rodzinie, komu trzeba pomóc, przyjść ze zrozumieniem. To okazja do tego być innym, to znaczy nie tylko żyć w sąsiedztwie obok siebie, to spróbować nieść sobie pomoc, to wykonywać pracę nie tylko, żeby odbębnić te 8 godzin w pracy, ale rzeczywiście, żeby przyłożyć się do tej pracy, żeby inni patrząc na nas pytali się, dlaczego tak robisz? I wtedy możesz odpowiedzieć, jestem chrześcijaninem, więc wykonuję tą pracę z Chrystusem i dla Chrystusa. I może ci się wydawać, że jesteś słaby, że nie dasz rady. Ale znów święty Paweł mówi o szczególnym darze, którego udzielił nam Chrystus. Tym darem jest Duch Święty. Jesteśmy nieopodal Jeziora Sobieskiego. I jezioro można pokonać łódką na dwa sposoby. Albo wiosłując, albo stawiając w niej żagle. I życie bez Ducha Świętego, bez modlitwy do Ducha Świętego można porównać właśnie do takiego wiosłowania, że w połowie jeziora możemy nagle złapać zadyszkę, ale zupełnie inaczej płynie się przez to jezioro, kiedy stawiamy żagle. Wtedy jest to dla nas lekkie. I tak samo, jeżeli modlisz się do Ducha Świętego, jeżeli prosisz Go o pomoc, jest ci lżej w życiu, bo On przychodzi z pomocą. I w końcu Pan Bóg zawsze będzie stawiał na Twojej drodze ludzi, którzy będą w stanie Ci pomóc.